Cześć, to znowu ja i znowu Nissan 370Z już jest ustawiony na rolkach. Jest to totalna seria, czyli seryjny dolot, seryjny wydech. Jak widzicie, jest w trakcie transformacji na Nismo V2, ale dzisiaj nie o aspektach wizualnych, a o mocy. Dlaczego mamy serię? Ponieważ klient przyjechał na strojenie totalnie seryjnym egzemplarzem. My teraz go tylko zmierzymy, zjeżdżamy na rolki, wjeżdżamy na podnośnik, tam zamontujemy nasze sportowe katalizatory albo supersportowe katalizatory. Jeszcze tutaj klient podejmie decyzję w trakcie montażu, a my Wam pokażemy nasze, jakby bliżej Wam pokażemy nasze nowe produkty, ale to już na podnośniku. Także chodźcie, wsiadamy do samochodu. Właśnie dokonaliśmy naszego referencyjnego pomiaru. Osiągnęliśmy prawie 327 koni oraz 357 Nm momentu. Jest to bardzo zdrowy egzemplarz. Rzadko kiedy się trafia taka zetka z takimi osiągami na hamowni, gdzie jest totalnie seryjna, ma seryjny układ dolotowy, seryjny układ wydechowy, także nie ma co czekać. Zjeżdżamy teraz z hamowni, wjeżdżamy na podnośnik i tam Wam pokażemy nasze nowe produkty, czyli sportowe katalizatory do Nissana 370Z. Jak widzieliście, Bartek już zdemontował oryginalne katalizatory z Nissana 370Z, a teraz zapraszam do stołu, gdzie pokażemy nasze nowe produkty, czyli sportowe katalizatory do Nissana oraz super sportowe katalizatory w zależności od potrzeb. W tym wypadku klient zdecydował się, że montujemy super sportowe katalizatory. Za chwilę Bartek je zamontuje i wjeżdżamy na hamownię, żeby sprawdzić, ile sama zmiana katalizatorów generuje mocy albo nie zabiera moc, a następnie po prostu podejmę się strojenia tego samochodu i jeszcze dzisiaj auto wraca do klienta.
Jak widzicie, super sportowe katalizatory zostały zamontowane, co mnie osobiście bardzo cieszy, ponieważ projekt wykonaliśmy na bazie skanów 3D oryginalnych katalizatorów. Cały projekt został wykonany, jeżeli mówimy o to już technologiczną stronę, na bazie giętych rur na maszynach CNC. Dzięki temu mamy bardzo super precyzję w porównaniu do lokalnych innych rozwiązań dostępnych na rynku. Po pospawaniu flansz wszystkim, po wyjęciu z matrycy, po prostu to pasowało idealnie. Pierwszy raz nie musieliśmy naciągać Y-pipe'a, ponieważ nam osobiście też to się kiedyś w przeszłości zdarzało, kiedy stosowaliśmy takie dekaty produkowane przez nas z kolanek i z odcinków rur ciętych. Po prostu spawanie ciągnie nawet na matrycy taką rurkę i zawsze inaczej wypada, przez co się ciężko montuje. Tu montaż naprawdę zajął 20 minut, także myślę, że nie ma więcej co opowiadać. Zjeżdżamy autem w dół i lecimy na hamownię. Wjechaliśmy na hamownię, auto przypięte. Nie ma co czekać, odpalam, rozgrzewam i robimy pomiar referencyjny względem serii, a potem zaczynamy strojenie. No dobra, zrobiliśmy pomiar. Mamy przyrost 7 koni i 15 Nm w całym zakresie obrotów silnika, także fajny przyrost, czyli warto montować super sportowe katalizatory, jeżeli zależy na przyrostach. A teraz siadam, wgrywam licencję Ecuteka i zaczynam strojenie i zobaczymy, czy jeszcze uda mi się coś doklikać. No cóż, zrobiliśmy parę pomiarów, wyrównałem AFR. Niestety silnik nie chce przyjmować zapłonu, stuka, musiałem cofnąć zapłon, więc nie mamy lepszego wyniku. Tyle co wyjęcie katalizatorów, po prostu mamy wynik 335 koni i 372 Nm momentu, więc dzisiejszym wnioskiem jest, że dekaty dały, ale samo strojenie już nie pozwoliło nic więcej poprawić. Jedynie udało się po prostu wyrównać AFR, tak żeby to wszystko chodziło jak trzeba, dorzucić dodatkowe bajery standardowo, czyli popsy, flamesy, czy drift mode i sportową kontrolę trakcji. Także na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym materiale.